Myślisz, że problemy ze snem to coś, z czym trzeba się pogodzić? To błąd. Te trzy ćwiczenia mogą być rozwiązaniem dla ciebie. Przede wszystkim ćwiczenie trzy jest niezwykle ważne, abyś mógł dobrze zasnąć i spać nieprzerwanie. Wiele osób nie może dobrze zasnąć, ani przespać nocy, ponieważ ich mięśnie są po prostu zestresowane, napięte i naprawdę niespokojne. Kiedy twoje mięśnie są w takim stanie, nie możesz spać. I dlatego usuwamy ten niepokój z mięśni, rozciągając je i sprawiając, że stają się naprawdę elastyczne, aby czuły się komfortowo. Przede wszystkim w ostatnim ćwiczeniu zawsze rozluźniamy najważniejszy mięsień. Do pierwszego ćwiczenia najlepiej uklęknij na czworakach i unieś trochę dolną część pleców do góry. I postaraj się pozostać w tej pozycji, opuszczając ładnie biodra. Jeśli nie masz wystarczająco siły w ramionach, połóż się na kanapie na przedramionach lub bezpośrednio na klatce piersiowej i po prostu się rozluźnij. I ważne jest, aby pachwiny opadły, a brzuch wcale nie chciał schodzić tak nisko. Pachwiny chcą w dół. I dzięki temu bezpośrednio równoważymy siedzenie, którego i tak prawdopodobnie było przez cały dzień za dużo. A wiele osób niestety śpi również na siedząco, więc to, że odbywa się to w pozycji wyprostowanej, jest podstawą regenerującego snu. A potem po prostu pozwalasz mięśniom i powięziom się rozciągać, stawać się coraz dłuższymi i pozbywasz się napięcia i stresu. Zrób głęboki wdech, a potem wolno wypuść powietrze. I zwykle napinamy, żeby nasze mięśnie również stały się silniejsze. Aktualnie przed snem tego nie robimy, bo mogłoby nas za bardzo pobudzić. Chcemy teraz się uspokoić. Po prostu się zrelaksować i coraz bardziej wpadać w nastrój do spania. Pięknie, świadomie oddychaj. To ciągnie w pachwinach, w stawach biodrowych, może w plecach. To wszystko jest w porządku. To musi być jedynie na tyle pozytywnie znośne, żeby wciąż stanowiło taki przyjemny, komfortowy ból. A następnie powoli unosisz się ponownie do góry. Przechodzisz na chwilę do ruchu przeciwnego, kierując pośladki w stronę pięt. A następnie siadasz sobie i przenosisz nogi do przodu. Mniej więcej pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, uginając kolana, a następnie powoli i stopniowo przesuwaj się coraz bardziej do przodu. Złap mocno stopy lub pociągnij się za nogi albo użyj pętli.
I cały czas teraz. Przyciągaj się coraz bardziej do przodu. Weź głęboki wdech i głęboki wydech. Nie zdziw się, jeśli teraz poczujesz ciągnięcie w dolnej części pleców, bo przed chwilą byliśmy w innej pozycji, w której plecy były bardzo skrócone, jeśli chodzi o rozciągnięcie mięśni i powięzi. Teraz są one znów rozciągane. Oddychaj spokojnie i przesuwaj się do przodu.
Weź głęboki oddech, a kiedy wydychasz, ciągnij delikatnie dalej do przodu.
A następnie powoli się podnosisz i przechodzimy do trzeciego z naszych ćwiczeń. Połóż się teraz wygodnie na plecach. Możesz również od razu położyć się do łóżka oczywiście. Możesz zasnąć w trakcie ćwiczenia albo zaraz po nim, a następnie bardzo ostrożnie opuszczasz swoją głowę coraz bardziej w dół, a następnie opuszczasz kolana. Całkowicie się rozluźniasz i nabierasz głęboko powietrza. I wydychasz. Zakryj dokładnie nos i usta, a następnie spróbuj wciągnąć powietrze przez zupełnie zamknięty nos. I wciągasz powietrze, wykonujesz trzy albo cztery głębokie oddechy. I znowu nabierasz powietrza i wydmuchujesz je, aż nic już nie zostanie. Kiedy już nic więcej nie wyjdzie, zatkaj nos, zamknij usta i spróbuj nabrać trochę powietrza. I znów zaczerpnij powietrza.
Jeszcze raz weź wdech. I wydychaj, aż nic już nie zostanie. Potem zatkaj nos i usta, a następnie spróbuj wziąć wdech przy zatkanym nosie. A więc teraz jeszcze raz wdech przez nos. A teraz na koniec połóżcie jedną dłoń na brzuchu, a drugą spokojnie na klatce piersiowej. I postaraj się, żeby przy oddychaniu unosiła się tylko ręka na brzuchu. I swobodnie opadała. I przy tym możesz łatwo zasnąć i najczęściej tak się dzieje podczas tego ćwiczenia. Jeśli już trochę czujesz się senny, to zapisz teraz film tylko po to, żebyś mógł go jutro łatwo znaleźć i ponownie użyć.